Cześć dzieciaki, jestem Tom Ciężarówka. A ja jestem jego kumplem, zwą mnie Matt. Razem budujemy wiele rzeczy. Dziś zbudujemy statek piracki. Dołączycie do nas? Dawajcie, za mną! Aby zbudować statek piracki, musimy korzystać z kilku kształtów. Są one w stosie tutaj. Po pierwsze, by łódź płynęła, musimy korzystać z tego wielkiego półkola. Będzie to kadłub. Super! Dalej z tyłu pokładu, jaki kształt możemy użyć? Tak, ten kształt będzie dobry. Musimy teraz dodać do przodu. Użyjmy tego kształtu. Świetny! Co jeszcze można dodać? Ster. Do kierowania statkiem. Ten statek jest bez masztu. Spójrz, to jest tutaj. Brawo! Teraz możemy dodać żagiel. I piracką flagę, oczywiście. Tak, by statek obracał się prawidłowo, musimy dodać ten ster. To wspaniałe! Nasz statek jest już bardzo ładny, ale pozostały kształty. Tylko do czego? Oczywiście, armaty. Postawmy jedną Dwie. Trzy. Cztery z nich. Wszystko, co musimy teraz zrobić, to umieścić kotwicę i nasz statek jest gotowy. Skończone! Brawo, przyjaciele! To bardzo dobry statek piracki.
Brawo, świetna robota.
O tak, jest doskonały. Dziękuję, przyjaciele.
Chodźmy z powrotem. Czeka na nas mnóstwo pracy.
Do zobaczenia następnym razem.